Bezpieczny, przyjazny stadion to projekt, którego głównym celem jest stworzenie miejsc bezpiecznych dla całej rodziny na stadionie piłkarskim czy hali sportowej. Program w Stalowej Woli będzie realizowany od stycznia do grudnia dwa tysiące dziewiątego roku.
Projekt pod nazwą Bezpieczny, Przyjazny Stadion realizowany jest przez Wydział Edukacji i Zdrowia Urzędu Miasta w Stalowej Woli, a skierowany jest bezpośrednio do młodzieży i pośrednio do społeczności lokalnej.
Chodzi o wychowanie młodych kibiców. Uznaliśmy, że trudno jest wychowywać ludzi dorosłych. Oni już mają swoje nawyki, przyzwyczajenia. Chodzi nam o tych młodych ludzi, którzy albo będą sportowcami, albo tak jak dzisiaj było na spotkaniu trenerami, ale mogą być po prostu tylko kibicami albo aż kibicami, którzy będą z wielką pasją, radością uczestniczyli w rozgrywkach sportowych. Tego chcemy młodych ludzi uczyć.
Jednym z pomysłodawców projektu jest były piłkarz Stali Stalowa Wola, obecnie opiekun świetlicy środowiskowej Uśmiech, Dariusz Michalak.
Zaczątkiem tego pomysłu było, był pomysł w skali mikro. My tu, ja z bratem między innymi działamy tutaj w Świetlicy Środowiskowej Uśmiech na ulicy Hutniczej i przerabialiśmy ten program w ramach, mówię, grupy do dwudziestu osób. Obejmował on y, uczestników y, Świetlicy Środowiskowej, plus jeszcze zabieraliśmy z sobą y, dzieci z Domu Dziecka z Podleśnej. No i po prostu na, na podstawie tych, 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 tych przemian, jakie następowały u tych dzieciaków, kontakt ze sportowcami, kontakt bezpośredni na zawodach sportowych. Okazało się, że raptem można bezpiecznie wyjść i wrócić z tych zawodów, że, że jest fajna oprawa, że się coś fajnie dzieje, są emocje. One dochodziły do wniosku, że to nie jest tak strasznie, jak, jak właśnie czasami ktoś tam opowiada.
W pierwszym spotkaniu w ramach projektu Bezpieczny Przyjazny Stadion udział wzięli między innymi dyrektorzy stalowowolskich szkół, przedstawiciele klubu Z K S Stal, w tym także trenerzy i zawodnicy, którzy bardzo często poprzez swoją sportową pasję są autorytetem dla młodszych.
Bardzo się cieszymy, że z Tomkiem żeśmy przyszli. No tyle, co będziemy mogli, to będziemy pomagać. Yy, Będziemy podpowiadać. Jakieś tutaj właśnie padły różne ciekawe pomysły, także na pewno jesteśmy na tak.
Często w trudnych momentach, a takich jest dużo w karierze sportowej, czy to zawodnika, czy trenera, bardzo ważne są momenty, kiedy ten kibic pomaga zespołowi, a nie tylko czasami uszczypliwie w taki czy inny sposób komentuje zachowania na boisku. My jesteśmy, tak jak wszyscy tu i ci, którzy tworzą taki program, i te dzieci, i ci dorośli, my jesteśmy tylko ludźmi, każdy popełnia błędy, ale wydaje mi się, że w naszym środowisku powinniśmy wspólnie pracować dla tego dobra, żeby te widowiska sportowe były jak najprzyjemniejsze, żeby każdy z chęcią mógł na te, na te spotkania przychodzić.
Do udziału w projekcie zaproszona została również Komenda Powiatowa Policji w Stalowej Woli, która organizować będzie spotkania i warsztaty dla młodzieży mające na celu pokazanie dobrych stron prawdziwego sportowego kibicowania.
Chodzi o to, by nie dochodziło do zbiorowego zakłócenia ładu i porządku na obiektach sportowych, bo to odstrasza. To odstrasza rodziny z dziećmi. To dzisiaj było mówione, że rodzice boją się puścić dzieci na stadiony, mając taką właśnie wizję, że tam na pewno jest zarzewie i, ogień, i całe zło chuliganki tak zwanej. Natomiast wydaje się, że to naprawdę sport jest piękną rzeczą, kibicowanie także piękną, tylko w miarę by było to rozsądne i bezpieczne.
Projekt pod nazwą Bezpieczny Przyjazny Stadion realizowany będzie do końca dwa tysiące dziewiątego roku, jednak niewykluczone, że potrwa on znacznie dłużej.
Sportowa stały się miejscami, gdzie bezpiecznie i kulturalnie będą mogły spędzać czas całe rodziny. Realizatorem projektu jest Wydział Edukacji i Zdrowia w Stalowej Woli.
Ideą przede wszystkim jest edukacja młodego kibica i wyjście naprzeciw potrzebom dzisiejszych sytuacji, które na stadionach i obiektach sportowych no, oglądamy, jesteśmy świadkami. Chcemy wychować młode pokolenie takich zdrowych, aktywnie kibicujących odbiorców sportu.
Harmonogram planowanych w ramach projektu działań obejmuje między innymi warsztaty psychoedukacyjne dla młodzieży, konkurs na spot reklamowy promujący ideę projektu, cykliczne spotkania młodzieży ze sztabem szkoleniowym sekcji piłki nożnej i koszykowej, sportowcami i klubem kibica oraz udział młodzieży w roli kibiców podczas meczy na obiektach MOSiR-u.
Rola policji w tym programie jest najtrudniejsza. Trzeba przełamać pewien stereotyp oraz pierwszy punkt tak zwanego funkcjonującego w Polsce wśród szalikowców e, kodeksu. Kibic nigdy nie współpracuje z policją, nie szuka u niej pomocy.
Do udziału w projekcie zostali zaproszeni prócz Komendy Powiatowej Policji przedstawiciele Zakładowego Klubu Sportowego Stal Stalowa Wola, Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, Klubu Kibica, Starostwa Powiatowego, przedstawiciele szkół podstawowych i gimnazjów, świetlic socjoterapeutycznych, domów dziecka, a także lokalne media.
Idea tego projektu jest dla nas bardzo bliska. Na pewno znajdą się i, i dzieci, i młodzież, która bardzo chętnie weźmie udział w tym projekcie, i nasi zaangażowani nauczyciele wychowania fizycznego.
Parę razy żeśmy już spotykali się z młodzieżą. Pan Marek Michalak zapraszał nas na takie spotkania, czy to w świetlicy, czy, czy po prostu na boisku. Takie spotkania już mają miejsce, także nie widzę żadnego problemu, jeśli chodzi o piłkarzy.
Program projektu realizowany będzie od stycznia do grudnia dwa tysiące dziewiątego roku. Planuje się, że weźmie w nim udział około dwustu pięćdziesięciu uczniów.